Jak ocenia pan przebieg dzisiejszej debaty?
Debata bardzo ciekawa. Zaskoczyło mnie najmocniej chyba to, że kandydaci z końca lub ze środka list, czyli z miejsc, które generalnie nie są uznawane za biorące, reprezentują naprawdę wysoki poziom merytoryczny swoich wypowiedzi. Są naprawdę dobrze przygotowani do kandydowania i do debatowania z pozostałymi kandydatami. Co, co jeszcze? Na pewno, na pewno zaangażowanie. Obserwowaliśmy faktycznie fajnych, ambitnych, młodych ludzi zaangażowanych, wierzących w to, co robią, a nie cynicznych politykierów, co, co z pewnością jest na, na duży plus.
Czy wyróżnił się jakiś kandydat szczególnie?
Muszę przyznać, że Jeden, dwóch kandydatów wyróżniło się na plus, jeden wyróżnił się na minus. To znaczy na plus z pewnością mo- mogę powiedzieć, iż wyróżnił się kandydat Prawa i Sprawiedliwości, bardzo dobrze przygotowany merytorycznie, e, oraz kandydat z partii Korwin, który również mnie zaskoczył, mimo młodego wieku bardzo dobrze przygotowany merytorycznie kandydat, doskonale znający nie, nie, nie tylko program swojej partii, ale też e, mający własną dość dużą wiedzę, żeby ten program, tego programu bronić i ten program reprezentować. Natomiast z pewnym zawodem przyjąłem wypowiedzi kandydata z Platformy Obywatelskiej, który po ośmiu latach rządów jego partii no niestety nie był zbyt dobrze przygotowany merytorycznie, trochę błąkał się, ślizgał się po powierzchni pytań, plątał się w zeznaniach. Byłem negatywnie zaskoczony, jednak oczekiwałbym od reprezentanta partii rządzącej, nawet kogoś, kto nie, nie bierze, że nie, nie startuje z biorącego miejsca na liście i jest dość młodym politykiem. Oczekiwałbym jednak lepszego, lepszego rozeznania w programie swojej partii, w problematyce państwa. W końcu Platforma wciąż jest największą partią polityczną w Polsce, no i jednak to zobowiązuje.
A jako komentator sceny politycznej, jak pan ocenia, jaki będzie rezultat wyborów?
A mam swoją hipotezę, bardzo śmiałą być może, ze względu na losowanie w P K W, które, które umiejscowiło Prawo i Sprawiedliwość jako listę numer jeden i jeżeli wszystko się sprawdzi tak jak sądzę, to znaczy wrócimy do książeczkowego formatu list wyborczych, a to i mówię to całkowicie na serio, myślę, że Prawo i Sprawiedliwość może liczyć nawet na siedemdziesiąt procent poparcia, ponieważ polski wyborca niestety, um, może powiem to inaczej, w Stanach Zjednoczonych każdy wyborca musi się wykazać umiejętnością przedziurawienia karty do głosowania, co sprawia, że jest on już w tym momencie bardziej zaangażowany w proces wyborczy niż wyborca polski, który musi tylko wziąć kartę, zaznaczyć na niej krzyżyk. A w tym momencie myślę, że Prawo i Sprawiedliwość nie tylko dzięki dość dobrej kampanii i, i pracy programowej, ale również w wyniku tego losowania P K W może liczyć na bardzo wysokie poparcie, ponieważ wielu Polaków nie przewertuje, nie przewertuje całej tej książeczki wyborczej, tylko tak jak mają w zwyczaju. Jeżeli jest miejsce numer jeden, często głosują na pierwszego albo na ostatniego, albo czasami mamy wysokie wyniki mniej więcej w środkach list, bo się okazuje, że na karcie do głosowania yy, wyborca nie zauważył drugiej kolumny i pomyślał, że ten kandydat tam na przykład dwudziesty drugi, dwudziesty pierwszy byli ostatnimi i często w ubiegłych wyborach mieliśmy w okręgu naszym taki przypadek pani, która startowała z Prawa i Sprawiedliwości, dobrze przygotowana, ale szerzej nieznana, miała bardzo wysoki odsetek głosów właśnie dlatego, że wyborcy myśleli, że jest ostatnia na liście i oznaczali ją. I w tym wypadku myślę, że Prawo i Sprawiedliwość, jeżeli komisja wyborcza nie zmieni jakoś formuły, to znaczy nie doda jakiejś okładki może do książeczki wyborczej czy czegoś takiego, to Prawo i Sprawiedliwość może liczyć na naprawdę, naprawdę wysoki wynik właśnie ze względu na takie trochę lenistwo przeciętnego polskiego wyborcy. A jeżeli jeszcze na przykład będzie tak jak dzisiaj zła pogoda na wyborach i duża część takiego niezbyt zmobilizowanego elektoratu nie, nie pójdzie do wyborów, to naprawdę możemy mieć do czynienia z miażdżącą przewagą Prawa i Sprawiedliwości. Co do pozostałych partii, to myślę, że Platforma w tej chwili będzie raczej oscylować wśród tych dwudziestu procent, ale wszystko się może zmienić. Pewne szanse wskutek pompy medialnej ma ugrupowanie pana Ryszarda Petru. Myślę, że może Paweł Kukiz odrobi straty, sięgnie do tych pięciu procent, może, a może nie. Zagadką jest dla mnie tutaj kompletnie Zlew, czyli Zjednoczona Lewica, która e, trudno, trudno mi w tym momencie wyrokować, jaki osiągnie wynik, ponieważ sam nie jestem pewien dokładnie, w jaki sposób na tą partię patrzeć. Czy jest to nadal ugrupowanie Leszka Millera i Janusza Palikota, czy jest to nowe ugrupowanie i myślę, że jeżeli ja mam taki dylemat, to tym bardziej przeciętny wyborca również będzie miał podobny problem z tym. Natomiast pozostałe, pozostałe ugrupowania, partia Korwin czy partia Razem, no o, obawiam się, przyda, przydałoby się więcej partii w parlamencie, ale obawiam się, że one nie przekroczą progu wyborczego. No, nie tyle ze względu na ich y, jakieś, jakieś braki w przygotowaniu, bo to są jednak y, i partia Razem, i partia Korwin mają bardzo ciekawe postulaty i programy, natomiast y, działanie również tutaj systemu medialnego w Polsce, który premiuje jednak y, pewne zjawiska, niekoniecznie ze względu na, na ich merytorykę czy, czy faktyczną popularność danych haseł w społeczeństwie, no raczej nie mają szans na elekcję, aczkolwiek chciałbym się mylić. Uważam, że Sejm, w którym jest więcej partii, to ciekawszy Sejm, mamy do czynienia z ciekawszymi grami politycznymi i również z ciekawszymi ruchami poszczególnych ugrupowań, więc tak to widzę.
Dziękuję za podsumowanie i za analizę. Dziękuję.
Dziękuję również.